Dzień dobry, witam w końcu, moi drodzy, w grze Rival Stars Horse Racing. Bardzo dawno jej nie nagrywałam i już zatęskniłam. Spójrzmy razem, jakie nowości tutaj wprowadzili od tego czasu, jakie nagrywałam. Dobra. Mm, Cross Country Update. Uuu. Dobra. Cztery nowe wyścigi są. Spoko. <gasps> Anglo-Arab? A taki sprzęt też można mieć. Kurde, zobaczcie, jaki sprzęt fajny. Siodło skokowe. Na piersik. Ciekawe, czy to można kupić. Fajnie, Anglo-Arab. Ulala, nowe maści, dwadzieścia nowych maści odmian. I nawet mamy grzywę, koreczki. Ciekawe, czy to będziemy mogli stworzyć takiego konia z koreczkami od razu. Zobaczymy zaraz sobie w kreatorze. Bo jestem ciekawa, no ale te odmianki top. I patrzcie, tu mamy jeszcze na, na pysku taką odmiankę, nie wiem, ala latarnia, nawet nie wiem, jak to nazwać. Eee, u, nowy look. Some screens training. Nowy look e, trenowy, czekajcie, training. Zobaczmy, czy tu nowy look jest niby. Aha, ale że czego nowy look? Uuu, dobra, że tak. I tutaj mamy karuzelę nawet w tle, przyczepę, okej, okej. Ta przyczepa to wygląda jak jakaś e, z przyszłości, nie? Kosmiczna. Okej, no ja muszę sprawdzić te konie, muszę sprawdzić te Anglo-Araby zaraz. Tylko byśmy sobie wzięli pieniążki. Pieniążki na spokojnie i czy ja muszę mieć miejsca w stajni? Potrzebuję, czy nie? Tak, dwa. Ostatni sobie stworzyliśmy co? Aha, te kińskie. Aha, te szczurki takie, zobaczcie, te szczurki. Jak one fajnie się świecą. A czy mi się wydaje, czy oni w końcu poprawili tutaj um, te prześwietlenia? Widzicie? Już się tak nie prześwietla. No nie, no niesamowite to jest. No po prostu jak na żywo, zobaczcie. Te cienie, te mięśnie, wszyscy, no top, top. Po prostu dla mnie te z Rival Stars e, gry konie są e, topem. No nie, no tutaj te białe są prześwietlone mega dalej. To myślałam, że trochę, chociaż trochę poprawili. Ale jednak nie. Dobra, proszę Państwa, to idziemy sobie stworzyć klacz anglo-arabską nową. Horse Creator. I zobaczymy, zobaczymy, co tutaj się zmieniło. Mustang, Appaloosa, Takiński, Anglo-Arab, Sir Francis Arab, dobra. Sznapsztru Mustang. Anglo-Arab, spójrzmy. Jak się prezentuje? No.
No może coś do Araba ma z tym pyskiem. Taki cieniutki, ale tutaj raczej z budowy. No to bym powiedziała, że Anglik. A w ogóle co te kopyto? Co tutaj, o co chodzi z tą koronką? Co to się tak stanęło? Jakiś lag. <laughs> Chyba. Yy, dobra. No i jakieś randomowe oczywiście imię, żeby było... Dobra, niech będzie Chili. Anglo-Arab. Statystyki, no to na... Na ósemkę, ale niech będzie wszystko na zero, żeby tutaj pieniążków nie traciła niepotrzebnie, bo po co to tracić pieniążki, moi drodzy? Jak można zaoszczędzić, jeżeli to jest do hodowli, dziewiąty może być, a dziesiąty. O milion więcej chyba, tak? A, nie będzie dziewiąty, co mi tam? Dziewiąty git. No i proszę Państwa, w końcu mamy grzywy, zobaczcie. A to? O, shine, dobra. To, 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 to takie. A można mieć wszystko? Nie no, jak braid to braid chyba. Koreczki, o, bardzo ładnie te koreczki wyglądają. To zostawmy te koreczki. Tu mam długą grzywę, no i ten shine od achałtekińskiego konia, no też bardzo ładnie to wygląda. Jak była czymś wypolerowana. <laughs> E, I co? No i tutaj teraz wybierzmy sobie maść taką jakąś ładniejszą. O, jak kary wygląda w ogóle z tym lśniącym efektem. No a szampan to już w ogóle pewnie będzie. Classic white. Classic black. No fajnie to wygląda, to jakby tak, taka perłowa się staje. Krem szampański. No dobra, ale ja bym chyba wzięła karego. No, bo ładnie to wygląda. E, I weźmy sobie tą nową odmiankę, o ile ja ją znajdę. Tak na oko zapamiętałam chyba, jak wygląda, ale nie jestem pewna. Zobaczymy zaraz. O! Czekajcie, no to chyba ta jest Diamond. Tak, Diamond. No! No fajnie wygląda, fajnie. Ale szkoda, że oczów nie niebieskich, ale to pewnie od maści też zależy. Dobra. Zostawmy tak i przejdźmy teraz do tych nowych. O, tych nowych to ja w życiu nie pamiętam, jakie to były nazwy. O kurde, jak wysypkę jakąś miał, co jest? Ale jak on się błyszczy, ja nie mogę z tego. Czekajcie, czy coś z leoparda było nowego? Na pewno coś było.
Serio, tu już jest tyle odmian, że ja nie mam pojęcia, co wybrać, tak szczerze. Nie mam pojęcia. Za dużo, tu masz. Tutaj to, a to też hit. Jakąś taką krówkę trzeba zrobić. Ona szła taka, patrzcie, jakąś jeszcze tutaj, znaczy ona, przepraszam bardzo, błyszczy. Żeby to podkreślić, ale ja bym wolała chyba pinto. Już tyle mam pinto tych odmian. Ale ja uwielbiam po prostu. Taką krówkę zróbmy. No zobaczcie, jaka krowa. Taka krowa na zawody po prostu, no. Ło, teraz ten też tak, tak ładnie jest, bez odmiany. Ładna jest skubana. E, co wy na to, żeby pierwszy raz w karierze gry mojej tutaj nie dawać żadnej odmiany na ciele i zostawić tak klasycznie, bez odmianek, tylko na pysku i jakieś skarpeteczki. No myślę, że większość osób by była zadowolona. Ale zostawmy, ogiera sobie jakiegoś łaciatego weźmiemy i będziemy mieć niespodziankę, bo nie wiem, co wybrać, serio, są bardzo ładne te maści wszystkie i, i nie mam pojęcia. O, damy sobie skarpetki na cztery, co wy na to? Albo jakąś mniejszą tutaj i większą na tył. O, taką na przykład. O, spoko. Haha. No ale naprawdę, no ładnie ten efekt jest na karym. Tak się mieni, no przecudowny. Ten anglo-arabek. Okej, no to kupujemy od razu. Save, jest upload. I pięknie. Od razu można kupić, nie trzeba wchodzić w te projekty, w końcu też jest to naprawione. No cudownie ten koń wygląda, no nie mówcie, że nie. Naprawdę, no takiego to ja mogłabym mieć, chociaż za karmi nie przepadam, uwielbiam, ładne są, ale jakoś tak na tle innych maści to dla mnie się wydaje kary taki po prostu zwykły. Jest mnóstwo karych koni i to samo wiem, ludzie powiedzą o gniadych, ale jakoś, no nie wiem, te gniady to mi lepiej pasują. Brit. Tutaj tego koniura sobie pokryjemy, gdzie on jest, czyli tutaj. A tu jeszcze inaczej wygląda na tym zdjęciu, w sensie no, na tej animacji tutaj na kryciu. Tak bardziej matowo, bo tam błyszczała. I mamy nawet tutaj kolejnego kunika ugiera w koreczkach. O, nawet nie wiedziałam, że tak można przesuwać. Mustang. A co to jest za maść? Kurde, jak tego Mustanga zrobili, widzieliście?
Ja nie mogę. Za dawno Mustanga chyba nie widziałam. Ale fajny ten grzbiet, tak. Tak, zobaczcie. W ogóle porównanie tej szyi do tej, nie? To jest <laughs> hit, po prostu hit. Tu mamy Achałtekińskiego mojego. Nie no, z jakimś Anglo-Arabem też ja bym chyba preferowała. O ile będzie. O, jest, jest, jest. No, czy on jest ładny? No ładny. Grey Classic Bay. Nie. Chociaż nie, nie, nie. Nie. Nie, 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 nie. Innego poproszę. O! Tu mamy ciapka z drugim levelem, ale... <laughs> A ten jest dobry. Ktoś mu oczy podbił. Classic Bay. No nie no. Gdybyś miał dziewiąty, to bym cię wzięła, o. A tutaj to też ta odmiana na pysku spoko. A, bo ma tutaj gen bułany, że tak powiem. Dlatego tak. No nie, no nie, nie. E, też mi nie pasuje jakoś do tego karego. Musi być wyjątkowy. Ten z siódmym... O, ten to już w ogóle nie. Ten ciekawy jest. Bay Grey. Ale to jeszcze nie to, nie to. Kurde, ja dzisiaj jestem niezdecydowana. Niezdecydowana. Ten ładny siódmy level to nie, przynajmniej dziewiąty poproszę. Przynajmniej dziewiąty. O, tu mamy siwuska z dwoma rybimi oczami. Classic White Non, Sparse Overo. To, a dawajcie, ej, bez kitu. Dobra, dajmy takie dwie skrajności, ja lubię tak robić. Lubię, uwielbiam. Dwa skra- dwie skrajne maści ze sobą łączyć. No top. Okej, grade dziesięć, dziesięć. No cudowne. Okej, no to Brit. Proszę cię bardzo. Kochana Chili. Ej, czy ja nie dałam koreczków? O nie, kurde, kochani, co żeście mi nie mówili? Zapomniałam koreczki dać. Do tego konia. Kurde. Ajajaj. Będziemy musieli stworzyć sobie w takim razie kolejnego do customa. I się na nim przejedziemy po prostu. Aj. Tutaj na tej nowej mapce. Dobra, to stwórzmy sobie tak na szybko, bardzo, bardzo szybko. Anglo-Araba, tym razem Ogiera. No i nie będzie ósmy. Tylko tak na zero.
Na zero wszystko, ósmy to dwa. O, no i to mi się podoba. Dobra. Jemu damy tutaj, o, koreczki. Kurde, bo ja wam pokazywałam i chyba mi się coś nie wczytało, no. No i jakiego szampana? Crunch, don. Krem może niech będzie podwójny. O, ten ładny. Bo dla mnie wszystkie to ładne. <laughs> Amber Chest. No to Cremello tutaj będziemy mieć. Cremello w takim razie. Dobra, tak też ciekawie wygląda, to zostawmy taką. O, takie kombo totalne. Kupmy. Z upload. Witamy w rodzince. Ej, zobaczcie, on też ma tutaj y, plamkę na kopycie. O, wow. Na tym tylnym. Ciekawe. Tururum, tururum. Tutaj. O, widzicie tu z tyłu? Ha. Jakby w farbę wdepnął. O, w cieniu widać tą odmianę, ale w słońcu już tak niekoniecznie. Dobra. Ja mam pomysł, także na szybko sobie sprawdźmy te tereny. Najpierw co? Najpierw to bym ten kanion. A, czyli można na dzikiego konia? O, to na dzikiego konia pojedźmy. No teraz gdzie on jest? Człowieku, znajdź go. O, jest, dobra. Right. Na dzikiego konia pojedziemy. Ulala! Kurde, a szkoda, że nie da się obracać tą kamery tak tutaj, wiecie o co chodzi. Jak to fajnie wygląda. E, no ten kanion. Kurde, ta gra ma taki potencjał z taką grafiką, no przysięgam, jakby to online było i tak dalej. A ja widziałam, że chyba zrobili online na wersję w telefonie. A da się szybciej tym koniem trochę? A, bo też statystyk tak nie ma. O, no jedynie co da się kamerą... O kurde, przestawiać to tutaj, nie? Dopiero. Ale fajnie to wygląda. Ciekawe, czy tu są jakieś przeszkody. <laughs> No. A tam są przeszkody na tym. To zaraz poskaczemy, kurde. Proszę mnie kręcić tym koniem.
Tu są przeszkody nawet i. Dawaj, dawaj. Kurde, ale to widać, jak on ma level. Pierwszy. Bo bardzo strasznie jakby wolno biegnie. I hop. Nie no, uwielbiam to. To jest takie ułatwienie w tej grze, że nie musicie w spacji klikać w sensie do skoku, tylko trzymać tą spację do sprintu. A tu są też przeszkody porozstawione, co ja ich nie widziałam. Nie widziałam ich, no hit. O, ta jaka ładna. Ta przeszkoda jest top też. Tylko czekajcie, to nie od tej strony chyba. O, w życiu tak nie wykręcę, dobra. Ten koń nie kręci. Kręć. O, tutaj jest, dobra. O, uwielbiam ten moment, jak one skaczą. Ej, chyba zobaczcie, oni to poprawili, bo wcześniej wyżej ten koń był, a teraz jest tak, tak idealnie tutaj na styk, na wysokości tej przeszkody. Spoko loko. No mega się świeci perłowo. Ja i mój rumak na pustyni. Zapraszamy na przejażdżkę pustynną. Chłopanie. No normalnie Sahara. Co jest? Ale to musi być gorąco, naprawdę. Ja tak szczerze, to ja bym nie chciała chyba mieszkać w takim kraju. Jakie przeszkody w ogóle tu porobione są. A przepraszam bardzo, to tak da się zakręcić tym koniem? Bo tak nie sądzę. No właśnie. Jak to jest porozstawiane, jak to jechać? No nie ma szans. O właśnie. Tak myślałam, że nie ma szans. Jak to kręcić? Nawet taki wolny... O, patrzcie, no nie da się kręcić <laughs> tym kuniem. Jezioro. Ja specjalnie do tego jeziora normalnie wjadę. A co tam? Wiedźmy tam, wiedźmy, wiedźmy. Aj. Nie możemy. Tylko tak z brzegu.
Ale animacja jest bardzo ładna. No i elegancko, moi drodzy. Dobra, to wracamy do hodowli. Tutaj mamy już załatwione, pokazane wszystko. Pieniążki trzeba odebrać. Proszę, dziękuję, dziękuję. Dziękuję bardzo. Dajcie moją klacz. Najbardziej interesują źrebaki. A, skipujemy od razu. Co to będzie za źrebol? Uuu. Grzybek tak zwany, pleśniak. <laughs> Odmiana pleśniowa. Anglo-Arab. Ogierek. No ładny, ładny, ładny. Ładny tutaj Zenek jest. Photo mode. Save back. A, będzie save. I skupujemy od razu. Nie będziemy się malcem tutaj zajmować. Zobaczmy, jak wygląda. Dorosły, fajnie. Jeszcze na oku tutaj ma tą plamkę. No słodziak, słodziak. No mi się podoba ta maść ogólnie. Taka pleśniowa. Fajnie, ten ogon jaki biały jest. I co my tu mamy? Sparse overo, krem. No i fajnie, czyli z siwego powiedzmy. I takiego. Wyszedł taki. No nieźle. Tak, wiggle, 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 wiggle. Mm, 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 mm. Wiggle, wiggle, wiggle. Zobaczmy, czy ten wiggle, wiggle jeszcze jest, czy nie ma go. Jest, dobra, to nice. A nie da się zdjęcia zrobić? A to ciulki. Dobra, to jeszcze raz pokryjemy nim jakiegoś... Jakiegoś takiego. Mustang Cloud Sun Hautekiński. Dawajcie Hautekińskiego. Dobra, Hautekińskiego, co mi tam. A Hautekińskiego, tu mieszankę zrobimy. O, i tu mogę z moim ogierem pokryć. W sumie jak już ogiera stworzyłam, to niech będzie. Damy go jako ogiera kryjącego. Tyrym, tym. Nie no, nie Hautekiński, kurde. Anglo-Arab Chili. No ona jest piękna, jest cudowna. Kurde, że jej tych koreczków nie zrobiłam, no. Szlak by to. Że nie da się teraz tego zmienić, przysięgam. Szkoda, szkoda. E, dobra. Pisz, ogiery, ogiery. Tu mamy jakiegoś anglo-arabka, ale to nie. Szukajmy arabka, anglo-arabka z koreczkami. No to graniczy z cudem chyba, ale może się doczekam.
A tutaj rudzielec, rudzielec, rudzielec. O, tutaj krowa. O, mamy, mamy jest jakiś z koreczkami, ale maść jakoś tak szampańska niby. No dobra, no ale są koreczki. To co, Brit? No chyba Brit. Brit damy. Musiałabym ją jakimś karym też anglo-arabem, żeby prawdopodobieństwo wzrosło, że kary się urodzi po niej może maści i z koreczkami. To by było najpiękniejsze. Te koreczki trochę jakoś no, zawiodłam z tymi koreczkami, no cóż. Tak to bywa niestety. I kogo możemy jeszcze tak pokryć, tako, żeby zobaczyć? Że sobie połączmy jakieś dwie skrajne, no nie wiem, Mustanga. O, Mustanga sobie połączmy z Anglo-Arabem. Ciekawe, co wyjdzie. Ciekawe, co wyjdzie, no. E. He. To może być całkiem śmieszne. Tutaj mamy takiego ciapka. A, tutaj też ciapka. A z moim Anglo-Arabem, właśnie. Ajajaj, ja miałam przecież z... Przecież miałam pokryć ją z moim, z tym. Co ja... Ja dzisiaj jakaś zakrycona jestem, widzicie. No to dobra, to nie będzie z moim. Kryjemy tą. No hit, zakrycona jestem tą karą miałam, to jeszcze raz tą karą. To skipnij może, może od razu zobaczmy, co nam się urodzi. Ulala, ulala, mamy klaczkę. Ale po ojcu maść. Czyli ten kary nie chce przejść. No i koreczków chyba brak. Chyba. Chyba brak. Na razie damy care. Nie wiem, może te koreczki się ujawniają, jak będzie, wiecie. Starsza, nie? To skipnijmy od razu, skip. Żeby miejsce zrobić w razie W. Ej, ma koreczki, o patrzcie, przeszło. No to elegancko, jak ma koreczki, nice. Ale ta maść to tak jakoś średnio mi się widzi. No, po ojcu wszystko ma. Lawicz Sabino. No nie, no tak jakoś średnio mi się ona widzi. Średnio mi się widzi. Um, tego bym sprzedała w sumie, bo on nie jest nam potrzebny. No ją też sprzedajmy od razu, nie patrz. Mieć pieniążki na tamte.
Dobra, i teraz jeszcze raz kryjemy tą karą moją z tym ogierem moim właśnie, pięknie, perłowym. I Brit od razu. Nie ma co się zastanawiać, moi drodzy, nie ma co. Dobra, Cloud pierwsza będzie, czyli mamy Mustanga z Anglo-Arabem pomieszanego. Jest słodziaczek. Nie no, mi się ta odmianka tak słodko podoba, tutaj na chrapa, takie dwie plamki, no to jest takie słodkie. No jakby zjadł ja, bo by tą śmietankę się pobrudził. <laughs> Tak to wygląda, przysięgam. Ładną ma maść, ładną ma odmianę. Ładna odmiana. Skipujemy sobie od razu w sumie. Ulala, koreczki. Ej, fajnie wygląda. Fajnie wygląda ten Mustang z Anglo-Arabem. Zobaczcie, wiecie co? Poprawiła się szyja, że jest grubsza. Widzicie to? Postawa taka bardziej sportowa, ale tutaj niby od Mustanga. Ten zad taki okrągły, tutaj klatka piersiowa. Brzuch już nie taki ścięty, no i ta głowa, widzicie, jest krótka, ale też nie jest jakaś taka wielka, taka tu szczupła, tutaj taki więcej, te ganasze też takie zaznaczone. Fajnie wygląda, no. To mi się podoba, ta mieszanka. Bardzo mi się podoba. W szczególności ta szyja, że jest poprawiona. To co? Sun, chili, sun. Nie będzie sun. Proszę dać rybaczka. Witamy. Witamy, witamy serdecznie. Klaczkę. Skip, skip. Teraz skipujemy i sprawdźmy, jakie geny. Długa grzywa, koreczki. Aha, grzywa zwykła, nice. Crossbreed to też crossbreed. Ale czekajcie, crossbreed y, w, od kogo? Od kogo? Anglo-Arab i Hautakiński, okej. Czyli takie połączenie. No niezbyt, nie, nie, to to już... Taka to już mi się nie podoba. A, od razu sobie sprzedajemy. Bajo jajo. Bajo jajo, no i została nam chili. Ta cudowna piękność kara. No i nie chciej... Co to jest? A to wy to widzicie? Co się stało z tymi chrapami? Omg! Co te chrapy? No nie mogę! Co się z nimi stało? <laughs> Jakie słodkie to jest! Nie, no ja mam nadzieję, że to tak, tak będzie, bo to jest naprawdę mega. Jak to się stało w ogóle? Jak to się stało?
Dajmy care na razie. I zobacz, czy to jest jakiś bug. No nie no. Normalnie. <laughs> Ale jaja. Co jest z tymi chrapkami, moi drodzy? A ta klacz normalnie cudownie wygląda, naprawdę, no jak w realu. Przysięgam. Ten kary. No jak w realu. Top. Niesamowite to jest. Jak ludzie mogą taką grę stworzyć. O, jak słodko. Dobra. Skipujemy i kończymy, bo jestem ciekawa, ja też was nie zostawię. Tak z tym nie wiadomo, co z tymi chrapkami. Fajnie tak na koniec. Taki smaczek. Uwaga, uwaga, czy chrapki zostaną? Proszę, proszę, please. Zostały, no nie no, są. <laughs> Jakie fajne to jest. A jak się błyszczy też. No niesamowite. Patrzcie to. Ja pierdykam. Piękna ona jest. No takiego konia to ja bym chciała w realu, serio. Piękna jest, cudowna. Serio. Fajnie, że to tak się stało, ale zobaczmy jej maść. Amber Chestnut Cream i Steeple Tovero. Już nie mam pojęcia, co to za odmiana. Ale może to dzięki tej odmianie, wiecie co chodzi, tutaj macie to. Ja nie wiem, nie wiem jak zrobić takie chrapy, serio. Czy to od maści jest, czy od y, tutaj odmianki na pyszczku, nie mam pojęcia. Classic Black, o, czyli po mamie przekazuje geny. No bardzo ładna jest, bardzo ładna. Więc moi drodzy, kończę dzisiejszy odcinek. Zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. Do zobaczonka, pa pa!